Jeśli szukasz wewnętrznego spokoju i głębszego zrozumienia siebie, sprawdź link pod tym filmem. Czeka tam na ciebie darmowy duchowy przewodnik, który pomoże ci zacząć ten proces. Wyobraź sobie, że codziennie budzisz się w innej roli. Raz jesteś ofiarą, raz bohaterem, innym razem kimś, kto nikogo nie obchodzi. Wszystko zależy od tego, jaka scena akurat toczy się w twoim życiu i co podsuwa ci twój własny umysł. Ale ty grasz bez przerwy. Czy nie masz czasem wrażenia, że nie jesteś sobą? Że coś w tobie, jakieś głębsze ja, ginie pod ciężarem codziennych myśli, emocji, reakcji? Że twoje życie przypomina spektakl, który ktoś inny reżyseruje, a ty tylko zapominasz, że to nie jesteś ty? Niepokój to wynik próby bycia kimś innym niż jesteś, mówił Epiktet. A więc może to właśnie to ciągłe granie ról, to utożsamienie z każdym obrazem siebie jest źródłem wewnętrznego rozedrgania? W tym nagraniu przyjrzymy się temu, co Eckhart Tolle nazywa filmowym spektaklem umysłu i jak możesz przestać się z nim utożsamiać. Dowiesz się, jak myśli tworzą supeł, z którego nie sposób się wyplątać, dopóki nie rozpoznasz jego prawdziwej natury. Odkryjesz też, czym jest głęboka wiara jako zaufanie do życia i jak to zmienia wszystko. Ten materiał jest dla ciebie, jeśli czujesz, że twoje życie nie płynie z wewnątrz, lecz jest ciągłą reakcją na świat zewnętrzny. Jeśli chcesz poczuć, że nie jesteś już niewolnikiem własnych myśli, zostań do końca, dla siebie. Przechodzimy dalej. Zatrzymaj się na chwilę i spróbuj odpowiedzieć szczerze. Ile razy dzisiaj przeszła ci przez głowę myśl, której w pełni uwierzyłeś, zanim zdążyłeś ją zakwestionować? Może to była niepewność, czy zdążysz ze wszystkim, złość na kogoś, kto coś powiedział, lęk o przyszłość. Może wewnętrzny głos przypomniał ci porażkę sprzed lat albo nakręcił cię na walkę o udowodnienie czegoś komuś, kto nawet o tym nie wie. Takie myśli przychodzą i odchodzą, ale większość z nich niepostrzeżenie zyskuje twój podpis. To jest prawda. To jestem ja. Właśnie w ten sposób zaczyna się spektakl. I to nie byle jaki, to najbardziej przekonujący, całkowicie angażujący emocjonalnie film, w którym grasz główną rolę, nawet jeśli o to nie prosiłeś. Kamera nigdy nie przestaje kręcić. Każda scena, rozmowa z bliskim, wiadomość w telefonie, wspomnienie z dzieciństwa, projekt, który cię stresuje. Wszystko to staje się częścią tej niekończącej się narracji.
I choć raz za razem zmieniają się aktorzy, scenografia, ton opowieści, ty zostajesz w niej uwięziony, ponieważ identyfikujesz się z każdą nową rolą, jaką przynosi ci dzień. Ale ten film nie toczy się tylko na zewnątrz, wręcz przeciwnie. Jego najważniejsze sceny rozgrywają się wewnątrz ciebie. To twój umysł tworzy fabułę. To myśli, które powstają i umykają jedna za drugą, budują całe akty dramatów i komedii, które przeżywasz. Każda z nich mówi ci, kim jesteś i jak masz się czuć. I z reguły robisz dokładnie to, co ci sugerują. Zaczynasz traktować myśl jako fakt. Gdy pojawia się „nie dam rady”, zaraz za nią przychodzi napięcie w ciele, spadek energii, przygnębienie. Gdy przychodzi „muszę to udowodnić”, ciało się spina, tętno przyspiesza, pojawia się gniew lub frustracja. W jednej chwili możesz poczuć się porzucony, w następnej niezastąpiony i nic się realnie nie wydarzyło. Wszystko to powstało w przestrzeni głowy. Wchodzisz w te scenariusze tak, jakby od nich zależało twoje istnienie. Chwytasz się ich jak tratwy na wzburzonym oceanie emocji, ale im mocniej się trzymasz, tym bardziej dryfujesz z dala od brzegu. Od siebie. Co najważniejsze, ten spektakl jest nietrwały. Nie ma żadnej stałej scenografii, żadnego przewidywalnego rytmu. Zmienia się bez ostrzeżenia, burzy porządek, zaskakuje cię w chwilach spokoju. I to właśnie próba uczynienia go stałym, próba kontrolowania tego, co niekontrolowalne, rodzi cierpienie. Bo chcesz, by trwało to, co z natury ma przemijać. Chcesz, by potwierdzona została twoja tożsamość, którą zbudowałeś z myśli, wrażeń i wspomnień. Ale ten budynek zawsze się chwieje, bo jego fundamentem nie jest to, co prawdziwe, tylko to, co ulotne. Wierzysz w to, co mówisz sam do siebie. Wierzysz, że twoja przeszłość cię definiuje, że twoje emocje mają zawsze rację, że to, jak jesteś dziś postrzegany, określa twoją wartość, że jeśli coś ci się nie uda, jesteś mniej wart. To są przekonania, które nieustannie odtwarza projektor w twojej głowie. I dopóki bierzesz udział w tym seansie, nie zobaczysz, że możesz wyjść z sali. Ale jest wyjście. Zaczyna się ono od jednej chwili czujności. Od momentu, w którym zamiast automatycznie wierzyć każdej myśli, zauważysz, że ona się po prostu pojawiła.
Bez twojej zgody, że przyszła i może odejść, że nie jest tobą i nie musi kierować twoim stanem. W tej ciszy, która powstaje pomiędzy tobą a myślą, pojawia się przestrzeń. Przestrzeń, w której nie jesteś już aktorem, lecz świadkiem. Gdy nie próbujesz zatrzymać żadnej sceny ani niczego udowodnić, coś się zmienia. Zaczynasz widzieć, że twoje cierpienie nie pochodzi z rzeczywistości, tylko z interpretacji. Że jesteś kimś innym niż ta ciągła relacja na żywo z wydarzeń, które jeszcze się nie wydarzyły lub już minęły. I właśnie wtedy zaczynasz doświadczać ulgi. Ulgi wynikającej nie z tego, że świat się zmienił, ale że ty przestałeś go odgrywać, że pozwoliłeś, by był taki, jaki jest, a sobie, by być poza nim, choć nadal w nim. To nie jest ucieczka, to przebudzenie. To chwila, w której kończy się film, a ty zaczynasz być. Jeśli czujesz, że to, o czym mówię, mocno z tobą rezonuje, koniecznie zapisz się na mój newsletter. Wysyłam dwa razy w tygodniu wartościowe treści, które pomogą ci pogłębiać twój proces wewnętrznej przemiany. Bywa, że w pewnym momencie życia zatrzymujesz się i zadajesz sobie pytanie, dlaczego ciągle czuję się tak, jakbym był problemem? To nie musi być dramatyczne zatrzymanie. Często to raczej ciche uczucie niewyjaśnionego ciężaru, który nosisz w sobie od lat. Niewypowiedziane wprost przekonanie, że coś z tobą jest nie tak, że jesteś zagadką, którą trzeba rozwiązać, problemem do naprawienia, supłem, który trzeba rozplątać. To poczucie może się wyrażać na wiele sposobów. Od chronicznego niezadowolenia z siebie, przez potrzebę naprawiania wszystkiego, co niedoskonałe, po nieustanne analizowanie swoich wyborów, zachowań i emocji. Możesz próbować różnych ścieżek, rozmów z terapeutami, książek rozwojowych, kursów, warsztatów, duchowych poszukiwań. I wszystko to może być pomocne, ale jeśli robisz to z pozycji coś jest ze mną nie tak i muszę to naprawić, to pod spodem nadal wzmacniasz podstawową iluzję. A tą iluzją jest przekonanie, że ty sam jesteś problemem. Ten wewnętrzny supeł, który próbujesz rozplątać, zbudowany jest z myśli, wspomnień, emocji, przekonań. Ale nie z tych, które po prostu się pojawiają, tylko z tych, z którymi się utożsamiasz. Nie chodzi o samą myśl, nie wyszło mi, ale o to, że wierzysz, iż to coś znaczy o tobie. Że jesteś porażką, że jesteś niewystarczający. Myśl przychodzi i ty ją przyjmujesz jako fakt. Właśnie wtedy zaczyna się wiązanie.
Bo każda kolejna myśl, każda emocja, która pojawia się później, splata się z poprzednią i zaczynasz budować z nich tożsamość. Niekiedy masz wrażenie, że już się z tego wyplątałeś, ale wraca to w najmniej spodziewanym momencie. Ktoś coś powie, coś się nie uda, coś przypomni ci o dawnym bólu. I nagle znowu jesteś w środku tego samego wewnętrznego dramatu. I znów analizujesz, naprawiasz, przetwarzasz. A może sedno nie tkwi w tym, żeby ten supeł rozplątać, tylko w tym, żeby zrozumieć, że to tylko konstrukcja. Mentalno-emocjonalna struktura, która istnieje tylko dlatego, że w nią wierzysz. W każdej chwili możesz przestać zasilać ją swoją uwagą. Ale do tego potrzebne jest jedno – uznać, że nie jesteś tym, co myślisz o sobie. Gdy przychodzi ta chwila, zwykle cicha, nienachalna, zaczynasz patrzeć inaczej. Nie musisz już dłużej być swoją historią. Nie musisz rozwiązywać siebie jak problemu. Bo ty sam nie jesteś do naprawienia. Nie jesteś błędem. Jesteś tym, który obserwuje, który czuje, który myśli, ale nie tym, co zostało pomyślane. I wtedy coś się zmienia bardzo głęboko, bo przestajesz szukać rozwiązania problemu mnie w myślach. Nie musisz ich analizować, żeby się zrozumieć. Zamiast tego zaczynasz zauważać, że z każdą niepotrzebną myślą, której nie karmisz, pojawia się więcej ciszy. A ta cisza nie jest pustką, jest obecnością. Jest przestrzenią, w której po prostu jesteś. Być może największą zmianą, jaką możesz doświadczyć, nie jest naprawienie siebie, tylko pozwolenie sobie na bycie bez naprawiania. Pozwolenie na to, żeby czuć się całym, nawet wtedy, gdy nie wszystko w twoim życiu jest ułożone. Właśnie wtedy zaczynasz rozpoznawać siebie nie jako problem, ale jako świadomość, która nigdy problemem nie była. Czasem wystarczy jedna chwila, ulotny przebłysk ciszy między myślami i nagle coś w tobie czuje, że jest inna przestrzeń. Nie ta, która rozważa, ocenia i komentuje, tylko coś głębszego, coś, co po prostu jest. To doświadczenie może wydawać się subtelne, łatwe do przeoczenia, ale gdy już się pojawi, zostawia ślad, bo nagle okazuje się, że nie jesteś tym, co myślisz. Jesteś czymś więcej. Jesteś świadomością, która to wszystko widzi. Kiedy zaczynasz doświadczać siebie jako świadka, a nie uczestnika każdej emocji i myśli, Coś się w tobie odkleja. Nie chodzi o to, że emocje znikają, ani że życie staje się od razu spokojne. Chodzi o zmianę perspektywy. Możesz nadal czuć niepokój, frustrację, złość, ale już nie wchodzisz w nie w ciemno. Przestajesz być nimi, zaczynasz je widzieć, a to zmienia wszystko. Bo widzenie to pierwszy krok do wolności. Gdy jesteś całkowicie zrośnięty z myślą, nie masz wyboru. Jesteś nią. Ale gdy ją zauważysz, tworzysz dystans. Nie chodzi tu o obojętność. Chodzi o przestrzeń, w której przestajesz być ofiarą własnego umysłu. I to właśnie ta przestrzeń otwiera drzwi do wewnętrznej wolności. Pojawia się nowy sposób reagowania. Nie musisz już za każdym razem wchodzić w konflikt, gdy coś w tobie się buntuje. Możesz pozwolić, by myśl przyszła i odeszła. Możesz nie angażować się w każdą emocjonalną reakcję. To nie jest pasywność, to aktywna obecność. To ty wybierasz, gdzie kierujesz uwagę i nie pozwalasz, by twój stan istnienia był zdominowany przez automatyczne nawyki. Ten stan nie jest egzotyczny ani zarezerwowany dla nielicznych. Każdy z nas ma do niego dostęp, bo każdy z nas jest świadomością, nawet jeśli o tym zapomniał. To przypomnienie zaczyna się od małych momentów, chwili oddechu przed impulsywną reakcją, pauzy przed wypowiedzeniem słów, które płyną ze zranienia, ale nie z prawdy. Każda taka chwila to okazja do odzyskania siebie. Nie musisz być doskonały, by być obecny. Nie musisz mieć czystego umysłu, by poczuć, że jesteś czymś więcej niż myśli, które przez niego przepływają. Świadomość nie jest czymś, co musisz zdobyć. Jest czymś, czym zawsze byłeś. Wystarczy przestać ją zagłuszać. I to właśnie jest największy paradoks. Nie musisz dodawać niczego, by się obudzić. Wystarczy, że zaczniesz zdejmować te warstwy, które nie są tobą. Opinie, oczekiwania, stare historie, które sam sobie opowiadasz. Gdy to zniknie, zostaje tylko obecność. Taka, jaka jest, bez przymusu, bez roli. W tej obecności nie ma potrzeby rozumieć wszystkiego. Nie musisz mieć odpowiedzi na każde pytanie. Wystarczy, że jesteś. I w tej zwykłości, która nie próbuje być niczym więcej, pojawia się pokój, który nie zależy od niczego. To nie jest stan umysłu. To przestrzeń, która była w tobie zawsze, tylko przez chwilę o niej zapomniałeś.
Czy zdarzyło ci się spojrzeć na siebie z dystansu i pomyśleć, to nie byłem ja? Może po ostrej reakcji, której później żałowałeś. Może po zaskakującym przypływie energii, której nie rozumiałeś. Albo po spotkaniu, które uruchomiło w tobie coś zupełnie nieoczekiwanego. To właśnie momenty, w których na powierzchnię wychodzą subosobowości. Części twojej psychiki, które nosisz w sobie często nieświadomie. Każda z nich to miniaturowa rola, wyuczony sposób bycia, który uaktywnia się w określonych sytuacjach. W codziennym życiu takich ról może być wiele. W jednej jesteś profesjonalistą, rzeczowym, opanowanym, ułożonym. W innej bezradnym dzieckiem, które czuje się zagubione i potrzebuje wsparcia. Jeszcze w innej stajesz się wojownikiem, gotowym do obrony i ataku, często nieświadomie. Te tryby działania przychodzą i odchodzą, a ty, choć wydaje ci się, że zachowujesz spójność, w rzeczywistości zmieniasz się jak aktor przechodzący z roli do roli. Problem pojawia się wtedy, gdy nie wiesz, że to się dzieje. Gdy w pełni utożsamiasz się z każdą z tych ról i zaczynasz wierzyć, że to właśnie ty. Rano możesz być entuzjastyczny i otwarty, a wieczorem cyniczny i zamknięty. W jednej relacji jesteś opiekuńczy, w drugiej defensywny. I nie wiesz, skąd ta zmienność. Wydaje się, że coś cię przejmuje, ale nie wiesz co. Żyjesz w przekonaniu, że jesteś stałą osobą, a tymczasem zmienność jest twoją codziennością. Gdy brakuje świadomości, te subosobowości przejmują ster. Aktywują się automatycznie, jakby były odpowiedzią na konkretne bodźce. Czasem jest to ton czyjegoś głosu, zapach, konkretna sytuacja i nagle twoje zachowanie całkowicie się zmienia. To nie są przypadki. To efekt wieloletniego warunkowania, zestawu skojarzeń, doświadczeń, interpretacji. Ale to nie jest twoja esencja. Dopiero gdy zaczynasz obserwować siebie w tych momentach z uważnością, zauważasz, że te postaci w tobie nie są tobą. Są mechanizmami, automatyzmami, które mogą działać tylko wtedy, gdy nie jesteś obecny. I nie chodzi o to, by je wyeliminować, ale by przestać się z nimi utożsamiać. Możesz je zauważać, rozpoznawać, pozwalać im przychodzić i odchodzić, ale nie musisz już ich grać. W tej świadomości pojawia się coś, czego wcześniej brakowało. Stabilność.
Nie w sensie sztywnej osobowości, ale stabilność wewnętrznej obecności. Wiesz, że możesz być w każdej sytuacji i nie stracić kontaktu ze sobą. Możesz odczuwać emocje, ale nie musisz reagować automatycznie. Możesz wejść w rolę, ale z pełną świadomością, że to tylko rola, a potem z niej wyjść. I to właśnie jest początek wewnętrznej wolności. Gdy wiesz, że nie musisz być ciągle taki sam, że nie musisz odgrywać dawnych reakcji, że każda nowa chwila to nowa przestrzeń, nie do tego, by coś udowodnić, ale by być sobą. Świadomie, z łagodnością. Bez iluzji, że twoja wartość zależy od tego, co aktualnie czujesz, mówisz czy robisz. Adam przez długie lata żył w przekonaniu, że jest osobą spokojną, wyważoną, opanowaną. Taki był w pracy, wśród znajomych, nawet w rozmowach z partnerką. Ale kiedy zamieszkał z nią pod jednym dachem, wszystko zaczęło się zmieniać. W zwykłych sytuacjach, jak niepozmywane naczynia czy spóźnienie z pracy, pojawiał się w nim ktoś, kogo wcześniej nie znał. Ktoś drażliwy, spięty, z pretensją w głosie. Partnerka czasem mówiła, nie wiem, z kim teraz rozmawiam. Jakbyś był kimś zupełnie innym. Początkowo próbował to tłumaczyć. Zmęczeniem, stresem, napięciem w pracy, ale powtarzalność tych reakcji zaczęła go niepokoić. W pewnym momencie, podczas kłótni, w której krzyczał o coś zupełnie błahego, poczuł, jakby patrzył na siebie z zewnątrz. Zobaczył własną twarz napiętą, obcą. W tej jednej sekundzie przyszło zrozumienie. To nie jestem ja. To nie jest ta wersja mnie, z którą chcę się utożsamiać. To tylko reakcja, którą noszę w sobie od dzieciństwa, którą uruchamiają konkretne sytuacje i którą nieświadomie odgrywam, gdy nie jestem obecny. Od tamtej pory Adam nie stał się idealny. Nadal czasem reaguje z automatu, ale już nie daje się temu ponieść bezrefleksyjnie. Zaczął mówić: poczekaj, coś się we mnie uruchomiło. To nie jesteś ty, to coś we mnie. I w tych momentach zamiast zamknięcia pojawia się przestrzeń. Przestrzeń do rozmowy, do wzięcia oddechu, do bycia sobą, nawet jeśli nie wszystko w nim jest poukładane. Dla Adama najważniejsze nie było to, by już nigdy nie reagować impulsywnie, tylko to, by wiedzieć, kiedy przestać grać i przypomnieć sobie, że może być obecny, nawet w trudnych chwilach.
Kiedy pozwalasz sobie przestać utożsamiać się z myślami, emocjami i historiami, które tworzysz w głowie, zaczynasz wracać do siebie. Uświadamiasz sobie, że nie jesteś problemem, który trzeba rozwiązać, ani postacią, którą odgrywasz. Jesteś świadkiem, obecnością i to zmienia wszystko. Bo myśli mogą przychodzić, emocje mogą się pojawiać, ale nie ty jesteś ich źródłem. A tam, gdzie kończy się utożsamienie, zaczyna się przestrzeń. Cisza, spokój. Widzisz, że nie musisz już walczyć z rzeczywistością, żeby odnaleźć siebie. Nie musisz kontrolować, analizować, ani uciekać. Możesz po prostu być tu i teraz i ufać, że to wystarczy. Bo prawdziwe zakorzenienie w życiu nie pochodzi z wiedzy, lecz z zaufania. Z tej wewnętrznej zgody na bycie, nawet jeśli nie wszystko jest jasne. Jeśli te słowa rezonują z tobą, jeśli coś w tobie poczuło poruszenie, nie zostawiaj tego dla siebie. Zatrzymaj się jeszcze na chwilę. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę muszę dalej grać tę rolę, czy mogę pozwolić sobie po prostu być? A jeśli czujesz, że ten przekaz ma wartość, podziel się nim. Zasubskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij komuś, kto też może tego potrzebować. Bo czasem jedno zdanie, jedno zatrzymanie może zmienić cały bieg wewnętrznej podróży. Jeśli to, co wysłuchałeś, zainteresowało Cię i chciałbyś pójść głębiej w tę stronę, kliknij link pod tym filmem i odbierz swój darmowy duchowy przewodnik. To pierwszy krok do życia w większym spokoju i świadomości.